Od 23 maja gracze Steam mogą testować nowe PTB, a w nim zupełnie nowy chapter, search bar i kilka zmian balansowych dotyczących perków oraz killerów. Cześć, jestem aVe Rogal i w tym odcinku przedstawię wam wszystkie nowości, które zawitały na PTB. Zacznijmy sobie od omówienia nowego chaptera End Transition, w ramach którego do gry zostanie dodana nowa mapa, killer oraz ocalały. Rozpocznijmy od nowej mapy, która nazywa się Toba Landing. Tak jak mówiłem o tym w poprzednim odcinku, jest to pierwsza mapa, która znajduje się na innej planecie niż Ziemia. Jeżeli chodzi o design oraz klimat, mapa jest naprawdę dobrze zrobiona i możemy dosłownie poczuć się jak na innej planecie. Kwestia balansu, niestety wygląda to trochę gorzej. Od jakiegoś czasu Behavior robi piękne mapy pod względem wyglądu, ale niezbyt dobre, jeżeli chodzi o balans. Mówiąc to, mam na myśli na przykład Borgo, które na swoich loopach ma poustawiane wiele niepotrzebnych przedmiotów, czy na przykład reworku Red Foresta, który dodał dużo nowej roślinności, która zabiera killerom sporo wizji podczas chase'ów. I to samo ma właśnie z tą mapą. Z racji tego, że jest na niej ogromna ilość obiektów, mam wrażenie, że jestem na niej delikatnie pogubiony i czuję, że tak nie powinno być. Zaskoczenie wzbudziły u mnie też loopy, bo na Toba Landing znajduje się jakiś dziwny jungle gym, który z niewiadomych przyczyn ma skróconą jedną ze ścian, albo jakaś lupa, która ma w sobie skocznię. Dlatego powtórzę to jeszcze raz. Wyglądowo mapa zrobiona jest świetnie, ale balansowo już tak kolorowo nie jest. Przechodzimy teraz do tematu o wiele ciekawszego, czyli nowego killera, którym jest The Singularity. Zacznijmy sobie od omówienia jego mocy. Przytrzymując przycisk M2 możemy wystrzelić kulę, która przyczepi się do obiektu, w którego wycelowaliśmy. A, i oficjalnie jego kule nazywane są biopodsami, warto zapamiętać tą nazwę. Więc wracając, gdy biopod przyczepi się do obiektu, możemy do niego wejść, dostając wizję niczym Cypher z Valoranta. Gdy jesteśmy w widoku kuli, gdy ocalały wejdzie w jej pole widzenia, możemy najechać na niego kamerą, co sprawi, że zacznie się proces namierzania. Jeżeli ocalały nie schowa się w porę, z biopoda zostanie wystrzelony automatycznie pocisk, a na plecach ocalałego pojawi się infekcja. I wtedy zaczyna dopiero robić się ciekawie, bo zostaje odblokowana opcja teleportacji. Gdy ocalały zostanie zainfekowany i po raz drugi wystrzelimy z kamery pocisk, zostaniemy automatycznie i błyskawicznie przeteleportowani za jego plecy. Po teleportacji z widoku killera wokół ekranu pojawią się zielone linie. Oznaczają one, że The Singularity jest w tak zwanym Overclock Mode. Podczas jego trwania przeskakujemy okna oraz niszczymy palety aż o 75% szybciej. Aby bardziej zobrazować wam tą prędkość, trzy brutale złączone w jedny dają tylko 60% szybsze niszczenia palet, a Myers na trójce z Bamboozle i Super Anatomy woltuje okna 70% szybciej. A przypominam, że to wszystko jest wbudowane w tego killera. Jeżeli już na tym poziomie myślicie, że The Singularity jest dobry, co powiecie, że podczas Overclock moda ma on wbudowane Spirit Fury? Żeby nie było aż tak dobrze, to po zniszczeniu palety za pomocą wbudowanego Spirit Fury, The Singularity zostaje na chwilę spowolniony. Poza kamerami, nowy killer może teleportować się do zakażonych surwów bezpośrednio podczas chase'u. Aby to zrobić, wystarczy przytrzymać M2 i wystrzelić kulę w stronę ocalałego. Dodaje to dużo dynamiczności w pościgu, zwłaszcza biorąc pod uwagę cooldown teleportacji, który jest minimalny. Na całe szczęście Singularity może być łatwo kontrowany przez ocalałych, a to za pomocą przedmiotu znajdującego się w drukarkach 3D. A więc grając przeciwko Singularity'emu, na mapie respi się 7 drukarek 3D, które produkują automatycznie EMP, co zajmuje 80 sekund. Oczywiście jako ocalały możemy znacznie przyspieszyć ten proces, wchodząc z drukarkami w interakcję. Wtedy wyprodukowanie EMP od zera zajmie tylko 20 sekund. No dobrze, ale co tak właściwie robi EMP? Także za pomocą EMP możemy zdjąć z nas oraz naszych teammateów infekcję oraz włączyć kamerę killera na 60 sekund. Co mi się w tym bardzo podoba, to fakt, że EMP możemy ładować nawet w trakcie chase'u, więc gdy killer trafi nas kulą, nie ma z tym żadnego problemu, aby w trakcie biegu naładować EMP i zdjąć z siebie infekcję. Kolejną rzeczą, o której warto tutaj wspomnieć, to fakt, że gdy podnosimy EMP, nie wymieniamy go za przedmiot, który trzymamy w ręku, a tylko nadpisujemy go. Oznacza to, że gdy zużyjemy EMP, będziemy nadal mogli z powrotem używać swojej latarki, apteczki i tak dalej. To by było na tyle z głównych rzeczy dotyczących mocy, więc na końcu wspomnę jeszcze o tych trochę mniej znaczących. Gdy killer wchodzi w podgląd kamery, jako ocalały możemy usłyszeć charakterystyczny dźwięk oraz zauważyć, że biopod zmienia lekko kolor na zielony. EMP nie włącza całkowicie kamery, a sprawia tylko, że killer nie może jej używać w celach infekowania i teleportacji do ocalałych. Nie jest to jednak problemem, bo może on po prostu podmienić biopoda, strzelając w niego raz, aby zniknął, oraz drugi, aby z powrotem się pojawił. The Singularity może umieścić na mapie maksymalnie 8 kamer, które działają podobnie jak pułapki Huggy. Oznacza to, że gdy na mapie znajduje się 8 biopodsów i postawimy dziewiąty, pierwszy z nich zostanie automatycznie zniszczony. Dodatkowo może on zmieniać podgląd na kamerach bez żadnego cooldownu, co umożliwia mu patrolowanie całej mapy, nieważne w jakim miejscu się znajduje. Skoro omówiliśmy już całą moc killera, pora przejść do jego perków. Pierwszym z nich jest Genetic Limit. Sprawia on, że gdy ocalały zakończy jakąkolwiek akcję leczenia, zostanie na niego nałożony efekt wyczerpania na 32 sekundy. Szczerze, uważam, że ten perk nie jest jakiś dobry. Z pewnością przed nerfem Dead Harda by był on o wiele lepszy, ale teraz, gdy meta perkiem na Exhaust jest Life, nie widzę sensu, aby miałby go ktoś używać. Następnym perkiem jest Forced Hesitation. Sprawia on, że gdy ocalały zostanie powalony, wszyscy znajdujący się w promieniu 16 metrów od tego ocalałego poruszają się 15% wolniej przez 10 sekund. Jest on z pewnością perkiem o dużym potencjale, zwłaszcza na killerach dynamicznych, czyli na przykład Onim albo Nursce. Trzecim perkiem Singularity'ego jest Machine Learning. Po kopnięciu generatora perk aktywuje się, a generator podświetli się na żółto. Gdy kopnięty generator zostanie ukończony, jako killer dostaniemy 7% haste'a oraz status Undetectable na 30 sekund. Jest to perk zwyczajnie dobry, za pomocą Undetectable możemy zaskoczyć ocalałych, a z 7% haste'em szybciej skończyć chase'y. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o killera, a więc przejdźmy teraz do perków nowego ocalałego Gabriela Soma. Pierwszym z nich jest Troubleshooter. Gdy jesteśmy w chase'ie, perk aktywuje się. Gdy jest on aktywny, widzimy aurę generatora z największym progresem oraz po zrzuceniu palety aurę killera zostanie nam ujawniona na 6 sekund. Jest on z pewnością dobry na gry solo queue, bo potrafi zapobiec sytuacjom, w których przyprowadzimy killera przypadkowo do generatora z największym progresem. Jego drugi efekt też jest dosyć dobry i może przydać się zwłaszcza na wysokich loopach, gdzie killerzy często po zrzuceniu palety zaczynają mindgame'ować. Drugim perkiem Gabriela jest Made for This. Po uleczeniu ocalałego otrzymujemy efekt Endurance na 10 sekund. Dodatkowo, gdy jesteśmy injured, poruszamy się 3% szybciej. Jak na razie jest on perkiem bardzo dobrym. Już sam efekt Endurance'a jest fajny, choć warto wspomnieć, że sytuacyjny, bo tak właściwie nie wiemy, czy uda nam się go użyć. Co sprawia, że Made for This jest jeszcze lepszym perkiem, to 3% speed boost. I klasycznie wydaje się to mało, ale tak nie jest. Ile razy mieliśmy sytuację, że dostaliśmy hita przez paletę, albo ledwo co zdążyliśmy przeskoczyć okno. 3% speed boosta może temu zapobiec, a przypominam, żeby go użyć, wystarczy być po prostu injured. Co jest w nim jeszcze lepsze, to że może się on stakować z innymi perkami, takimi jak przykładowo Hope, dzięki czemu będziemy biegali 10% szybciej. Jeżeli to dla was mało, spójrzcie tylko na tego klipa, gdzie Renato gonił się wokół jednej palety 46 sekund. Ostatnim perkiem nowego ocalałego i wzbudzającym najwięcej kontrowersji jest Scavenger. Jego pierwszy efekt jest taki sam jak w przypadku Farmacji i Residual Manifest, czyli odblokowuje on możliwość wyciągnięcia ze skrzynki żółtego toolboxa. Drugi efekt sprawia, że gdy mamy w ręce pustego toolboxa, a uda nam się trafić 4 świetne testy umiejętności, toolbox automatycznie się odnowi. I chyba nie muszę mówić, jak mocno wpływa to na grę. Oczywiście, gdy ocalały używa szarego toolboxa, nie ma w tym żadnego problemu, ale kto by używał tego perka z szarym toolboxem? No właśnie nikt. Jeżeli ktoś bierze go do ekwipunku, używa go z fioletowym toolboxem z najlepszymi addonami, a przypominam, że aby odnowić toolboxa, wystarczy robić generatory, czyli rzecz, która jest dosłownie celem ocalałych. Odchodząc od tematu perków, przejdźmy do zmian balansowych, bo jest ich naprawdę dużo. A więc zmiany dostały m.in. Artystka, Nemesis, Trickster, Ghostface oraz co najważniejsze i czym się zajmiemy, Pyramid Head. Teraz, gdy uderzymy ocalałego za pomocą M2, stanie się on starmentowany. Oznacza to, że nie musimy już czekać, aby ocalały wszedł na naszą ścieżkę, a zamiast tego wystarczy go tylko i wyłącznie trafić za pomocą M2. Jest to zmiana, która z pewnością nie wyjdzie na live serwery, a to ze względu na zbyt duży potencjał do tunelowania. Jeżeli wiecie lub nie, klatka Pyramid Heada nie jest traktowana jako hack. Oznacza to, że gdy ocalały jest z niej wyjęty, nie posiada efektów takich jak Endurance czy Haste, co w ogromnym stopniu ułatwia tunelowanie. Ostatnią rzeczą, która została nam zaprezentowana na PTB, są zmiany perków. Pop regresuje teraz gena o 30% obecnego progresu, a było to wcześniej tylko 20%. Deja Vu stało się anty-freegen perkiem i teraz wyświetla aurę trzech generatorów znajdujących się najbliżej siebie. Oprócz tego zwiększono szybkość naprawy generatorów do 6% i całkowicie usunięto ograniczenie czasowe, które wcześniej wynosiło 60 sekund. Flashbang działa teraz podobnie jak EMP, czyli nadpisuje używany obecny item. Ostatnią zmianą jest nerf Franklins. Teraz nie będzie on działał na przedmioty, które posiadają czerwone tło, którym jest na przykład box Pinheada. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!